Załoga statku EOS II, Ayra Juno, Sam i Greta ląduje na niezwykłej planecie Luminaria, gdzie wszystko wydaje się miniaturowe, drzewa jak bonsai, miasta jak kryształowe makiety, a mieszkańcy sięgają ludziom zaledwie do kolan. Początkowa fascynacja szybko zmienia się w koszmar. Astronauci zostają spętani świetlistymi więzami i zabrani przed oblicze króla Luminariańczyków. Wkrótce dowiadują się, że światu grozi pradawny wróg, piaskowy tytan, gigantyczna bestia o czerwonych oczach. Lud Luminarii wierzy, że tylko giganci z gwiazd mogą go powstrzymać. Astronauci zostają wciągnięci w desperacką bitwę, w której stawką jest przetrwanie całej planety. Po dramatycznej walce udaje im się pokonać potwora, ale zamiast go unicestwić, Ayra decyduje o jego ujarzmieniu. Tytan staje się żywiołem planety, a nie jej przekleństwem. Król i mieszkańcy składają bohaterom hołd. Na koniec załoga wraca na pokład EOS II. Z orbity patrzą jeszcze raz na planetę, która kurczy się do punktu światła. Wiedzą, że opuszczają świat, w którym zyskali coś więcej niż zwycięstwo. Zyskali zaufanie i świadomość, że wszechświat rośnie, gdy ktoś odważy się zaufać nieznanemu.